Zapraszam na pierwsze spotkanie z programem Shotcut, właśnie co zainstalowanym. Taki ekran nas wita. Rzeczywiście mnogość zapisów jest duża i może być trochę to przyczyną pewnej frustracji. Zaraz doprowadzimy sprawę do porządku. Pierwsza rzecz, sugeruję pójść do ustawienia, motyw i z ciemnego, systemowy albo jasny, i to wymaga uruchomienia programu po raz kolejny. I w nagrodę mamy już biały ekran, ciemne litery. Przyglądamy się ekranowi. Po polsku szczęśliwie tu jest menu, które z pewnością ma rozwijalne, o tu pod menu takie możliwości. Zależne oczywiście od kontekstu, w którym się znajdujemy. Podstawowa rzecz to jest taki układ okienek. Co nam sugerują? Tu nam sugerują okienko playlista. Tu będą elementy, z których będziemy montować film. To znaczy obrazy, klipy wideo i dźwięki. W naszym przypadku te trzy. Po środku mamy folder projektów. O tym za chwileczkę. A tu będą ostatnio zapisane projekty, żeby nam było łatwiej wrócić. To miernik głośności. Przez dłuższy czas nie będziemy na to zwracać uwagi. A tu ostatnio otwierane pliki. Natomiast główną chyba sprawą to jest oś czasu. To jest taki stół montażowy, o tu na dole, na którym będziemy układać elementy tworzące nasz przyszły film w takiej kolejności, w jakiej sobie życzymy, i nadawać im pewne efekty. Te efekty w Shotcucie nazywają się filtrami. I tyle z grubsza. Wobec tego zapraszam Państwa do montowania pierwszego filmu. Dziękuję.